Jestem niezmiernie zadowolony, że dzisiaj możemy realizować marzenia, które mieliśmy, plany, które kreśliliśmy, rozmawialiśmy. Dzisiaj przekazaliśmy plac budowy i w ciągu najbliższych siedmiu miesięcy zrewitalizujemy i rozbudujemy młyn nad Lutynią z przepięknym tarasem, który będzie do Państwa dyspozycji.
W dniu dzisiejszym została podpisana umowa na przebudowę i rozbudowę młyna. Obiekt ten zostanie rozbudowany o, o kawiarnię. Na realizację inwestycji mamy dwieście piętnaście dni. Pracę chcielibyśmy rozpocząć jeszcze w tym roku. Myślę, że po zrealizowaniu inwestycji obiekt ten, miejsce to będzie bardzo ciekawym punktem spotkań kulturalno-towarzyskich, tak jak to miało miejsce w latach dwudziestych ubiegłego wieku.
Mamy też fajną informację dla mieszkańców Wilkowyi, całej gminy Jarocin oraz wszystkich osób, które interesują się obiektem Młyna nad Lutynią. Założyliśmy Stowarzyszenie Przyjaciół Młyna nad Lutynią z lokalnymi działaczami, sołtysami y, okolicznych wsi, z księdzem proboszczem, y, z dyrektorem szkoły. Będziemy wszyscy wspólnie aktywizować młyn, organizować koncerty, warsztaty, y, ożywiać y, kulturalnie naszą wioskę i ten obiekt.